Oj tak, kolejka dwudziesta dziewiąta była naprawdę niesamowita. Zdobyłem w niej całe dziesięć punktów. No ale oczywiście wszyscy wiemy, że to był blank game week, nie będę tutaj dramatyzował. Na szybko przedstawię wam skład. Wystawiłem sobie wtedy Turnera, zero punktów. Reguilon zrobił minus trzy, także brawa dla niego, naprawdę to był solidny wybór na tą kolejkę. Doty jeden punkt, Udogie jeden, Barkley również blank dwa punkty, Bowen <laughs> dwa punkty, Palmer oczywiście nie ma spotkania, Son również dwa punkty, Toney jeden punkt, Haaland bez spotkania, no i Watkins również blank, czyli dwa punkty na kapitanie cztery. Chciałem tutaj właśnie przyszaleć z nim, e, nie udało się, bo tak naprawdę nic w tym Game Weeku nie zdziałał. Wiem też, że wiele osób wybrało czy właśnie Bowena, czy Sona, na jedno wyszło. Jeżeli ktoś wybrał Reguilona, to naprawdę wtedy ma problem. No ale generalnie był to tragiczny Game Week. E, co mogę powiedzieć? No to to jest to, że mam wciąż całkiem niezłą rangę. Wiadomo, to jest czerwona strzałka, dużo osób zagrało free hita, ale jestem w top dwa K. No i teraz czas zaplanować kolejną właśnie kolejkę z dwoma transferami. No bo to jest coś, co daje teraz dużo możliwości. W lidze F P L F C spadłem na drugie miejsce, wyprzedził mnie Kacper Makarowicz z zespołem Niech Leży o właśnie jeden punkt. Zagrał on free hita i jego free hit wyglądał następująco. Na bramce Areola trzy punkty, w obronie Cash, Doty i Pedro Porro, każdy po skromnym jednym punkcie. W pomocy Douglas Luiz jeden punkt, Bowen dwa, Son na kapitanie cztery, Maddison dwa, no i w ataku Wissa, Watkins i Toney. Dwóch pierwszych panów po dwa punkty, no i Toney z jednym punktem, ale co jest gorsze, no to to jest ławka, jaką sobie Kacper wybrał, bo wybrał tą ławkę naprawdę, no okej, ławkę wybrał źle. Wybrał tam dobrych zawodników, powinien mieć ich w swoim wyjściowym składzie. Jeżeli by oni byli w tym wyjściowym składzie, miałby praktycznie dwa razy tyle punktów, ponieważ na ostatnim miejscu dał on Robinsona, <laughs> który punktów miał jedenaście, to po pierwsze. No a oczywiście na pierwszym miejscu Gibbs White z punktoma siedmioma, no i Leno również siedem punktów. Także idealnie ukiszone, ile? dwadzieścia pięć punktów na ławce, pomijam tego Reguilona. No jeżeli by go nawet wpuścił, jeżeli by wszyscy zagrali, no to wciąż to by było dwadzieścia dwa punkty z ławki, a jego cały wyjściowy skład zrobił ich dwadzieścia, także no dostajesz teraz trofeum, masz żółtą koszulkę lidera, ale trochę też yy, koszulkę tak zwanego frajera, że tak powiem, yy, za to, że, <laughs> że ustawiłeś sobie taką ławkę. Trochę lipa, yy, ale wciąż myślę, jest to bardzo dobry wynik, bo wcześniejsze Game Weeki to pokazują, yy, no i jesteś pierwszy, także, także wciąż gratuluję. Top pięćdziesiąt w Polsce, Kacper. Tak jak wspominałem, mam dwa transfery, oczywiście całe dwa chciałbym od razu wykorzystać. Przedstawię Wam ten skład, w którym jest naprawdę mnóstwo kontuzji, zawieszeń i tak dalej. Generalnie mam Pięciu zawodników, o ile dobrze widzę, tak, pięciu zawodników, którzy świecą się na żółto, pomarańczowo bądź czerwono. Większość z nich powinna wrócić w porę, na to liczę, bo jeżeli tak się nie stanie, no to będę miał całkiem sporą lipę z właśnie grającymi zawodnikami. Ale zacznijmy sobie. Na bramce Neto z Evertonem, mecz domowy. Czy będzie czyste konto? Nikt tego nie wie. Wiemy, że Everton gra dosyć tak anemicznie, bym powiedział. Często tam są jakieś zero zero, zero jeden ostatnio i tak dalej, więc liczę, że ten mecz po prostu przebiegnie spokojnie. Jeżeli nie, no to trudno. I tak to jest mój jedyny grający bramkarz, więc dużo tutaj dyskusji nie mam. Udogie grający w meczu domowym versus Luton, co jest lepszym wydarzeniem niż gra oczywiście na wyjeździe, ponieważ tak jak wspominałem już wielokrotnie, Luton u siebie jest całkiem niezłe, chociaż w ogóle Luton ostatnio strzela naprawdę sporo bramek, tam jakieś na przykład cztery cztery też się zdarzało. Czy liczę, czy liczę na czyste konto? Nie bardzo, liczę bardziej na jakieś punkty z ataku, które Udogie mógłby tutaj sobie zgarnąć za jakąś asystę czy bramkę. Obok niego zagra Alfie Doughty. Zagra, mam nadzieję, że zagra, bo to jest pierwszy z zawodników, który już świeci się na żółto. siedemdziesiąt pięć procent szans na grę według aplikacji F P L-a, właśnie grający z Tottenhamem. No, trochę przeciwko sobie, ale to jest mój praktycznie jedyny wybór na ten moment. I biorąc pod uwagę właśnie jego ofensywną taką charakterystykę, też myślę, że jest to całkiem ok pick na tę fazę, powiedzmy, F P L-a, na ten moment, na to, co mam w składzie, no bo nie chcę na razie brać minus czterech punktów za kolejny dodatkowy transfer. No i ostatni zawodnik w obronie to jest właśnie Gabriel z Arsenalu, grający z City i również tutaj to jest wybór podyktowany czysto po prostu moim składem, ale nie będę tutaj jakoś miał niskich oczekiwań względem niego, bym powiedział. Wiadomo, że City jest mocne, wiadomo, że to będzie jeden z ważniejszych spotkań tak naprawdę i ono też trochę wyklaruje, kto w tym wyścigu się tam wysunie na prowadzenie i generalnie kto będzie miał lepszy start, a raczej lepszy taki, wiecie, boost do tego mistrzostwa. Wiadomo, że City w drugiej połowie sezonu zawsze jest mocne, więc trzeba tutaj brać to pod uwagę, ale myślę, że Arsenal stawi godny opór, na pewno. Przechodząc do pomocy, miałem Bowena i Bowen z tego składu wylatuje i tu będzie mój pierwszy transfer i do składu trafia Salah. Naprawdę, nie mogłem się doczekać tego momentu. Denerwowało mnie już trochę takie słabe opcje kapitana albo wrzucanie tego kapitana na Haalanda i potem Haaland robił pff, czyli nic. E, więc teraz wreszcie jest Salah z powrotem w składzie. Odmieniałem go od początku tego sezonu. Potem wiadomo, Afcon, e, kontuzja, musiałem się go pozbyć, ale od razu wraca on do mojego składu i bardzo duża szansa istnieje na to, że od razu wraca on na kapitana. Brighton w tym sezonie nie trzyma za dobrej linii ofensy- defensywy oczywiście, Tracą te bramki, no i myślę, że Liverpool również nie odpuści w wyścigu, wyścigu o mistrzostwo. Salah też miał sporo czasu, żeby dojść do siebie, żeby wrócić do, do formy, powiedzmy, no takiej, że pozwoli mu ona grać w tym spotkaniu na najwyższych obrotach i na to właśnie liczę, a dodatkowo jest to spotkanie domowe. Kolejno Son, który trochę tak przeplata, raz ta forma jest trochę lepsza, raz trochę gorsza, ale wciąż warto go mieć w składzie, no i oczywiście to jest też dobry pomysł, żeby tych zawodników z Tottenhamu posiadać na kolejne kolejki, no bo wiemy, że będą mieli oni swoje podwójne spotkania prędzej czy później, więc warto ich mieć. No i wydaje mi się, że najlepszym wyborem jest właśnie ktoś z dwójki na obronie Udogie Porro, no a w pomocy Son albo Maddison. U mnie na razie jest to Son. Kolejny zawodnik to Palmer i czy muszę wam go przedstawiać? No chyba nie. Tak jak pisałem na Twitterze, według mnie w ogóle Palmer to jest chyba najlepszy zawodnik w F P L-u w tym sezonie, biorąc pod uwagę cena, a punkty, jakie on dowozi i ile tych punktów zdobywa. Grając z Burnley, mecz domowy, myślę, że tutaj spokojnie jakieś punkty mogą wpaść i myślę, że tutaj spokojnie może być to wynik e, dwucyfrowy. No i ostatni zawodnik w pomocy to Saka, który również się świeci na żółto, również tam jakaś kontuzja, ale siedemdziesiąt pięć procent na grę. No i oczywiście również gra on City. E, to będzie albo mecz z małą ilością bramek, albo z dużą ilością bramek. Oczywiście dla mnie wolałbym w sumie, żeby było to, było to spotkanie z dużą ilością bramek i żeby Saka oczywiście w te bramki był gdzieś tam zaangażowany. Czy tak będzie? Nie wiadomo. Duża presja, duża nerwówka na, na obu zespołach. No i liczę na tak przede wszystkim dobre widowisko. Wiadomo, F P L podkręca emocje, ale warto byłoby zobaczyć fajne spotkanie. No i teraz atak. No a jako że wspominałem, że wykorzystam dwa transfery, no to ktoś tutaj z tych transferowanych zawodników musi się znaleźć. Oczywiście na początek Watkins z Wolves, mecz domowy. Wolves potrafiło się postawić w tym sezonie, mieli swoje momenty zdecydowanie, chociaż Aston Villa w tych spotkaniach domowych też pokazywała się z lepszej strony. Pytanie, jak to będzie wyglądało po przerwie na reprezentację, bo często jest to jeden wielki znak zapytania. Wszystko okaże się już w najbliższy weekend. Kolejny zawodnik to jest właśnie transfer i ze składu wylatuje Ivan Toney, a na jego miejsce trafia Muniz, który ostatnio naprawdę dobrze się spisywał. I mówiąc dobrze, mam na myśli dwie bramki przeciwko Tottenhamowi, bramkę i asystę przeciwko Brighton, bramkę przeciwko Aston Villi, dwie bramki przeciwko Bournemouth i bramkę przeciwko e, Burnley. Także naprawdę całkiem dobry, że tak powiem, run tutaj tych ostatnich jego kolejek, ostatnich jego spotkań. Dodatkowo, jak patrzę sobie na jego ocenę na SofaScore, no to jest zielono, bo tu siedem siedem, osiem zero, osiem pięć, siedem trzy. W tych ostatnich spotkaniach to expected goals, tak bym powiedział, około zero przecinek pięć, zero przecinek sześć, także całkiem spoko. No i jego, myślę, największą zaletą tutaj jest to, że będzie grał on przeciwko Sheffield. Sheffield, które wiemy, że jest, no, najsłabszym praktycznie, no jest najsłabszym zespołem w Premier League, no i lubi te bramki, że tak powiem, przyjmować i tak też mam nadzieję się stanie w tym Game Weeku, więc wierzę tutaj w Muniza. Wiadomo, że Fulham jest generalnie zespołem, na który nie warto się za bardzo jakoś, nie warto się po prostu na tym zespole skupiać, no bo oni już podwójnych kolejek nie będą mieli, ale na ten moment jest to dobry pick, wydaje mi się, plus w tej kolejce trzydziestej czwartej zagram sobie free hita, więc tak czy siak Muniza tam nie będę miał. A przede wszystkim jego cena, cztery przecinek sześć miliona, to jest po prostu taka zapchaj dziura na ławkę, można by powiedzieć, a myślę, że w-, może naprawdę tutaj w ciągu kilku przyszłych gameweeków, e, trochę punktów dostarczyć. No i oczywiście ostatni zawodnik to nie kto inny jak Erling Haaland, grający z Arsenalem. Także tak jak mówiłem, w tym spotkaniu może zdarzyć się wszystko, ale ja zdecydowanie preferuję, jak opaska kapitańska znajdzie się, e, u Salaha i tak też raczej zostanie. E, na wicekapitana prawdopodobnie powędruje u mnie Son. Jeszcze się trochę tam waham z tym wicekapitanem Palmer versus Son. Warto sobie to zawsze ustawić. Już mieliśmy w tym sezonie, mm, właśnie przykład, gdzie wszyscy wrzucili kap-, e, kapitana na Haalanda, no i nagle Haaland nie zagrał i potem ktokolwiek kto sobie nie ustawił tego wicekapitana, no to miał lekki problem, bo na przykład tam był jakiś obrońca, albo bramkarz, albo ktoś, kto po prostu nie grał, e, no i tych punktów podwójnych nie było. Jeszcze szybki rzut oka na moją ławkę, a nie jest ciekawie. Turner, który nie gra, jedynie Barkley, który jest, no po prostu jest w grze i tyle, więc jeżeli ktokolwiek by mi nie zagrał z tego całego zespołu, z tego team, y, teamu, czyli tej jedenastki, e, tutaj wyjściowej, no to wtedy mogę tylko, e, to uzupełnić Barkleyem. No i dwójka <laughs> tutaj wspaniałych zawodników na ławce, dwóch obrońców, Reguilon, zawieszenie za czerwone kartki i Senesi, który leczy dłuższą kontuzję, więc raczej też w spotkaniu się nie pojawi. E, trochę ciężka sytuacja, można by powiedzieć, ale generalnie ze swojego głównego składu mogę być w miarę zadowolony. Wiadomo, żebym kilka rzeczy pewnie zmienił. Jak miałbym, nie wiem, wildcarda, pewnie zmieniłbym bramkarza, zmieniłbym pewnie też, e, obrońcę, na przykład Dotiego. Można by tutaj więcej podziałać, ale nie jest to jakaś naprawdę zła sytuacja. Jeżeli macie jakieś dylematy, dajcie mi znać w komentarzu. E, no i cóż, zielonych strzałek i powodzenia.